Dzień dobry. W tym filmie przedstawię Państwu kosiarkę NOVACAT V 10000 ED CL oraz to, czym ona wyróżnia się na tle konkurencji, ponieważ są tutaj elementy, które trudno u nich znaleźć. Sercem maszyny jest oczywiście napęd. Czymś, co nas wyróżnia, jest opatentowana przekładnia Y-Drive, która posiada przeciwległy napęd. Takie rozwiązanie niesie za sobą istotną korzyść. Wydłużone wałki napędowe posiadają mniejsze kąty, a dzięki temu uzyskujemy dłuższą żywotność napędu. Zabezpieczenie przeciw przeciążeniom i wolne koło jest zintegrowane w przekładni, a dodatkowe wentylatory zapewniają chłodzenie przekładni. Nasza maszyna standardowo wyposażona jest w system ISOBUS, a wraz ze sterowaniem ProfiLine jest kompatybilna z systemem Section Control. O ISOBUS wszyscy już wiemy dosyć sporo. Natomiast to, czego nie znajdziecie u konkurencji, to system Section Control, dzięki któremu przednia i pojedyncze boczne kosiarki podnoszą i opuszczają się automatycznie bez ingerencji operatora. Dzięki temu uszkodzenia pokosu na uwrociu są ograniczone do minimum, a operator odciążony. Zabezpieczenie przeciwnajazdowe posiadają wszyscy, ale tak wyjątkowego prawie nikt. Dzięki systemowi Non-Stop Lift kosiarki podczas uderzenia w przeszkodę nie tylko wychylają się do tyłu, ale również unoszą ku górze, co może pozwolić na pokonanie przeszkody, a potem powracają automatycznie do swojej pozycji wyjściowej. Dzięki przenośnikom taśmowym możemy od razu w trakcie jednego przejazdu układać pokos pod zbiór. Coś, czego nie znajdziecie u innych producentów, to możliwość demontażu taśm i odstawienia ich na specjalny wózek na czas, kiedy ich nie używamy. Natomiast kondycjonery do traw możemy wymieniać na kondycjonery walcowe do roślin motylkowych. Dzięki specjalnym siłownikom przesuw boczny kosiarek to po 37 cm na stronę. Dzięki temu możemy zawsze dobrać optymalne nałożenie się z kosiarką przednią, tak aby wydajność maszyny była jak największa. Kiedy jedna ze stron jest uniesiona, opcjonalny grzebień środkowy pozwala na ułożenie zwartego i równego pokosu. Wybierając naszą kosiarkę, operator zyskuje komfort pracy, a właściciel gospodarstwa elastyczność jej zastosowania.
Z nami osiągniesz sukces.